I zimą 91 roku dosłownie wszystkie takie najważniejsze obiekty strategiczne przez mieszkańców miasta były bronione, w tym również i Sejm. I tutaj przed Sejmem były zbudowane barykady. Po prostu zamurowano tutaj ulicę z jednej strony, z drugiej strony i na cześć tych wydarzeń niedawno był odsłonięty pomnik, który tu Państwo widzą, który przedstawia taką znów piramidę i na dole napis, że to jest pomnik związany z barykadami 91 roku. Czyli po prawej stronie Marii Magdaleny, kościół założony w XVII wieku, a po lewej stronie jeden z najstarszych kościołów, założony jeszcze w XIII wieku, to jest kościół Świętego Jakuba. Teraz katedra Świętego Jakuba, czyli katedra katolicka. Więc historia tej katedry jest taka, że początkowo wszystkie kościoły to był też kościół katolicki do XVI wieku. W latach 20. wieku XVI Ryga przeżyła ten okres, bardzo ciężki zresztą okres reformacji, kiedy nawet było zagrożone niektóre budynki. Był założony jeszcze w wieku XIII. Tylko ta część, która pochodzi z wieku XIII, stąd nie jest widoczna. Tam jest ołtarz, czyli po drugiej stronie zupełnie. Biskup Albert w roku 1011 założył tutaj katedrę katolicką. Ale do XVI wieku tam była katedra czynna, a w XVI wieku tutaj w okresie reformacji w roku 2001 Ryga obchodziła 800-lecie wtedy, no to miasto bardzo, bardzo się przygotowywała i na to 800-lecie starała się zbudować jak najwięcej różnych części miasta, budynków i tak dalej. I wtedy był on zbudowany, to znaczy rejon ratuszowy, na który zaraz wejdziemy. No to, co tutaj pozostało, to oczywiście będzie wszystko zlikwidowane z biegiem czasu. Tylko wtedy, kiedy będzie wiadomo, fundament pod tym budynkiem po prawej stronie, odnaleziono drzewo, które miało ma ponad 3000 lat. Takie historie miasta.
Pięknie odbudowane. W 1991 roku odzyskali wolność, a taką rekonstrukcję za 8 lat skończyli, za prawie roku. Było tam wybudowane i rekonstrukcja.
Proszę Państwa, jeśli Państwo pamiętają, jechaliśmy tutaj nabrzeżem i pokazywałam Państwu i ten pomnik łotewskich strzelców, a to było, w tym budynku było ich muzeum, teraz to jest Muzeum Okupacji, jak Państwo widzą. I pokazywałam również ten plac, na którym teraz jesteśmy. To jest plac Ratuszowy, czyli ten plac, o którym wspominałam przed chwilą, że cały plac to jest rekonstrukcja teraz. Więc w czasie wojny
Podpisano traktat ryski. Również gościli tutaj nasi prezydenci. Tu jest odbudowany ratusz miejski.
i stąd właściwie taka przebudowa i kształtu, jak teraz Państwo widzą, czyli wieżę barokową. Jednak tamta XVIII-wieczna wieża drewniana spłonęła w czasie wojny światowej i nawet dokładnie znamy, że to jest 1 lipca 1941 roku, kiedy przez Niemcy zdobyli miasto. Po wojnie bardzo późno, dopiero pod koniec lat 60., na początku lat 70. została odbudowana ta wieża. Teraz konstrukcja metalowa. Jednak powtarza dokładnie tamtą wieżę XVIII-wieczną i wysokość wieży razem z kogutikiem 123 metry. Ten kogutek jest rzeczywistości nie jest, tylko wydaje się tak malutki, dlatego że jest wysoko postawiony. Ale kogutek no ma wielkość takiego jak małe ciele, tak mniej więcej wygląda. Z tym, że no, ponieważ stoi tak wysoko, to dlatego.
Nasza grupa.
Także trzeba zrobić wymianę. Kawałeczek dalej tam są kantory, gdzie można wymienić na laty. No ale tam będzie lepszy kurs. Miało wpływ na rozwój języka łotewskiego, bo łotewski i litewski jedna grupa językowa, ale litewski jest bardziej czystym językiem, a w łotewskim są jakby takie wyrazy Słowianie, mówią fiński, germański i tak dalej. Dlatego powiedziałabym nawet tak, że jeśli mówi Litwin, to Łotysz trudniej go rozumie niż mówiącego Łotysza, można powiedzieć. Wyrazy bardziej spotykane w łotewskim pomagają No więc na cześć tego małego narodu placki mucha czego. Kiedy już absolutnie żadnej infrastruktury nie było. To jest też element secesji. Różne postacie albo związane po łacińsku, różne kwiaty, girlandy kwiatów. To wszystko zależy.